Tutaj tak naprawdę wszystko się rozgrywało na tym podjeździe.
Wyjechałem się wczoraj, wyjechałem się dzisiaj i wyjadę się jutro.
Trasa zdecydowanie pode mnie, bo ja uwielbiam maratony, więc ten pierwszy podjazd to był, to była woda na mój młyn.
No i najważniejsze jest to, że możemy tutaj być, tak? Po tym, co się tutaj wydarzyło w zeszłym roku, to naprawdę mega wielki szacunek i podziękowania.
Ja po wszystkim polecam. Zmęczyłem się fajnie, teraz pójdę sobie piję jakieś takie zeróweczkę i, i będziemy oglądać tu wyścigi elity. Mamy tu jeszcze zawodników swoich, których będziemy, którzy będą startować, będziemy im pomagać na starcie, na bufetach, więc no, bawimy się cały czas, prawda?
Od samego początku stawaliśmy przed wyzwaniami, czy organizować imprezy kulturalne, sportowe, czy też je ograniczyć lub całkiem zaniechać, ale szybko doszliśmy do względu, że miasto musi żyć, miasto musi pokazać, że Głuchołazy to nie tylko zniszczenia, ale że miasto się odbudowuje i na niektóre imprezy, na niektóre projekty jesteśmy otwarci. Tutaj właśnie Puchar Polski, który po, po raz kolejny odbywa się na terenie Góry Parkowej w części zdrojowej Głuchołaz, tak bardzo zniszczonej w czasie powodzi, jest dowodem na to, że Głuchołazy w sporej części już podniosły się z kolan, warto tu przyjeżdżać, o czym wspomniane słowa kolarzy to, to tylko potwierdzają.
No właśnie, bo jeśli chodzi o Górę Parkową, to nie tylko Puchar Polski, ale też te, te ścieżki, które tu są właśnie, single tracki, na które można jeździć przez cały rok.
Tak, single tracki mamy udostępnione przez cały rok, oczywiście, jeśli pogoda na to pozwoli w sezonie, w sezonie zimowym. Mamy je jakby w dwóch częściach. Ta starsza, która powstała na, na zachodnim stoku przedniej kopy, czyli północnej części Góry Parkowej, oraz część, która zjeżdża tutaj, prowadzi do części zdrojowej. Serdecznie, serdecznie zapraszamy. Są różne stopnie trudności single tracków, każdy znajdzie coś dla siebie.
Nie ukrywam, że obstawiałem, że ta czwórka, która pojechała, pojedzie. E, spodziewałem się, że Kuba Dworaczyk będzie ciągnął od początku. Na pierwszym kółku go trochę wypuściłem, później wyszedłem na prowadzenie, on mnie doszedł. No i na drugim kółku poprawiłem. No i jechałem co mogłem, tak żeby mnie chłopaki nie doszli.
Dołek najgorszy miałem w maju w Krynicy, później Jelenia Góra, Mistrzostwa Polski do zapomnienia, nie poszło mi całkowicie, totalnie. Reszta wyścigów spoko, puściło mnie bardzo mocno po mistrzostwach e, Polski w maratonie, gdzie mi się udało wicemistrzostwo w kategorii zrobić, więc teraz to już jest czysta zabawa.
Troszkę też się ostatnio nie najlepiej czułem, bo odezwał mi się kręgosłup, co, co się połamałem tam parę lat temu. Więc wczoraj też objazd trasy tak niespecjalnie nie czułem się za dobrze. Dzisiaj też tak średnio mi się jechało. Myślę, że gdybym był w dobrej dyspozycji, to dzisiaj Olek był do, do objechania, bo cały czas był w zasięgu wzroku. Ale no czułem kręgosłup, czułem ten kręgosłup i po prostu nie, nie mogłem sobie pozwolić na więcej, żeby pojechać.
No ja lubię się zmęczyć i tutaj na wyścigach jednak to jest zupełnie inne tempo. U nas w Trójmieście nie ma takich wyścigów, nie ma takich trudnych tras. Także no niestety trzeba jechać siedem godzin z północy na południe i, i się pościgać.
Pierwszy start w koszulce Mistrza Polski?
Tak, no oczywiście wielka presja, no i oczywiście trasa totalnie nie pode mnie. E, no ale cieszę się, że są różne trasy, no tak naprawdę fajnie, że cross country może tutaj wygrać każdy z tam z top zawodników, znaczy top, no w sensie tych lepszych.
Wojtek Szaleja, kurczę, ale poczułeś się zwycięzca, co?
No i że to się, to się miesza, a nie, że jeden zawodnik cały czas wygrywa, nie? Bo to by było nudne. Tak, ja w ogóle jestem zadowolony mega, że byliśmy w stanie się trzymać razem grupą, bo to myślę, że to było interesujące do pewnego momentu. No potem się wiadomo już poszarpało, nie? No jednak ten podjazd naprawdę weryfikuje, to jest pięć minut jazdy cały czas na gazie. No i tutaj niestety każdy kilogram wychodzi, no.
No z pierwszego rzędu wystartowałem, pierwsze, pierwsze miejsce od razu objęłem, no ale dalej <laughs> tak jakoś e, nie szło dzisiaj najlepiej, mimo, mimo to, że jechałem pierwszy. Mieliśmy tygodniowy obóz z dziećmi, dużo pracy przez cały tydzień, jeszcze dzisiaj rano, e, wczoraj właściwie żeśmy obóz skończyli i od razu na zawody. No to dużo roboty jest i kurczę, troszkę, troszkę jednak odczuwalne w tym wieku już.
Jeżdżę dla przyjemności, jeżdżę z dzieciakami. Mamy grupę około dziesięciu dzieciaków na Pucharze Polski i ta grupa się nawet zwiększyła w połowie sezonu, byli kolejni chętni spróbować. Cieszę się, że udaje się namówić kolejne rzesze i pokolenia młodych zawodników na jeżdżenie trudnego sportu. Jeżeli chodzi o moją formę, jestem bardzo zadowolony. No, może ukończę na podium pierwszy raz w historii chyba ten Puchar Polski w tych Mastersach, więc chwalę sobie, ale to wszystko to trening z dziećmi i właściwie swoich treningów nie robię.
Czyli trochę tak przy okazji utrzymanie formy.
Staram się świecić przykładem dla młodzieży.
Nie ma co oceniać, trasa jest, fajnie, że jest przede wszystkim, trasa jest, ma ciekawy balans między właśnie tym długim podjazdem, a tymi takimi punchy e, sekcjami w drugiej części, więc każdy ma coś dla siebie tutaj. Jest trochę techniki, trochę wydolności, trochę e, anaerobicznych wysiłków, więc e, balans jest, trasy są w sezonie różne, ta jest bardzo fajna, fajnie, że pogoda wytrzymała, więc jest okej. No i najważniejsze jest to, że możemy tutaj być, tak, po tym, co się tutaj wydarzyło w zeszłym roku, to naprawdę mega wielki szacunek i podziękowania.
Było ściganie bark w bark na pierwszym podjeździe, co mnie mega cieszy, bo rzadko mi się udaje Martę y, dogonić. Y, taki słodko-gorzki smak tego sezonu, bo z jednej strony jestem najbliżej Marty w, w życiu, z drugiej strony mam strasznego pecha, bo jak widzisz, mam szwy w buzi, wpadł mi patyk między przednie koło parę dni temu, więc głowa trochę trzyma na zjazdach, bo no wiadomo, jak to po glebie. E, także ja się mega cieszę, że ukończyłam, że udało mi się pozycję utrzymać. Fajnie, że Tatiana wróciła i jakby można zobaczyć, że to nie jest tak, że w ściganiu Masters nie ma ścigania, bo Tatiana, która jest genialna, bez turbo dobrych przygotowań, no jakby ściga się z nami, a nie odjeżdża nam. Także to jest też super, dlatego żałuję, że w tym roku nie jeździmy z dziewczynami, bo to jest coś, gdzie możemy się porównać do nich. Ja jestem mega szczęśliwa, mega zadowolona, super, że jest pogoda i mam nadzieję, że ta końcówka sezonu będzie już dla mnie tylko szczęśliwa.
Po Mistrzostwach Polski tydzień później miałem zabieg taki, o tutaj, stomatologiczny powiedzmy, nie? Ale byłem w szpitalu trzy dni, potem wyszedłem i od razu zacząłem jeździć, chociaż lekarz zalecił trzy tygodnie nic nie robić. Eee, no to wiadomo, trochę za mocno. Potem się znowu jakby rozchorowałem, miałem taką infekcję, że przez trzy dni leżałem w łóżku. No i wracam do żywych. Znaczy to wszystko jest przez to, że właśnie ta głowa, to ten nałóg mnie jakby ciągnie zawsze <laughs> w dół <laughs> zamiast do góry.
Nie ma rozsądku trochę?
No troszkę tak w moim przypadku jest właśnie. Jestem niby trenerem, ale sam sobie nie potrafię jakby dobrze pomóc. Nie, to tak mówię szczerze. E, no, no co, no to ja cieszę się, że tu jestem, że, że jestem zdrowy i no wiadomo, no nigdy nie jest tak, jakbyśmy chcieli do końca, więc co mogę teraz dzisiaj powiedzieć? Wygrali lepsi, ja czekam na swoją kolej, nie?
Bardzo mnie to cieszy, że przyjechali tutaj zawodnicy z różnych krajów, ponieważ moich dwóch przeciwników, Michał Strudzik oraz Kacper Zygmuntowicz, są na Górskich Mistrzostwach Polski. Także bardzo mnie to cieszy, że stawka była jeszcze mocniejsza i było bardzo dobre ściganie. Pierwszy podjazd jechaliśmy razem w grupie, potem już sobie rozkładałem siły, żeby jechać na solo. Bardzo dobrze mi się jechało, jestem prosto po zgrupowaniu w Stroniu Śląskim, także noga na podjazdach była odpowiednia.
W zespole Deichmann, więc tutaj wszystko.
Czekamy na Boguszów Gorce i mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie w jakichś zawodach pokażę, na co mnie stać. No i oczywiście przyszły sezon celuję w Mistrzostwo Polski, zobaczymy jak będzie, ale jestem dobrej myśli, powoli wracam do formy, więc najwyższy czas coś pokazać, bo sezon do tej pory nie był dla mnie łaskawy, więc mam nadzieję, że zła passa już za mną.
Wyścig jednego podjazdu, dlatego w przypadku naszej rywalizacji było tak, że co się zrobiło na tym podjeździe, to w zasadzie y, to się do, dowiozło do mety. Choć nie ukrywam, że mimo, że wydawało mi się, że szybko jadę na zjazdach, to Asia doganiała mnie tutaj na tej ostatniej sekcji, więc trochę to było dla mnie dziwne.
Mistrzostwo Polski w kolarstwie gravelowym, spytam z tej strony. E, to taki sygnał czy prognostyk do tego, że będzie zmiana dyscypliny od przyszłego roku?
Nie, nie będzie zmiany dyscypliny. To od razu mówię. Mam nadzieję, że, że będę miała możliwość startowania wciąż na X C, bo to, to mnie bawi. Nie, no teraz głupio powiedzieć, że nie lubię tego gravela, ale tak szczerze, no to no nie byłam przekonana. No Andrzej mnie namówił. Jak zwykle wyszło, że na jego było dobrze. Ale, ale no nie, nie przepadam. Za, za blisko do szosy. Chociaż ta trasa we Włocławku była spoko, bo była techniczna, ale ja na przykład zostałam wywrócona na trzecim kilometrze już e, przez zawodniczkę z szosy, która nie radziła sobie w terenie i po prostu mnie popchnęła, ja liznęłam koło przez kierę i no i od razu gonić, tak? No więc to nie, za blisko szosy.
X C czy C X w takim razie?
Ale o co pytasz?
Ogólnie, tak jak hasło, które, do którego ci bliżej, bo mówisz, że jednak chciałabyś w cross country się ścigać dużo, a za chwilę sezon przełajowy.
Na pewno będę się ścigać w przełaju, bo jazda w koszulce to jest coś, czego ja nawet nie jestem sobie w stanie wyobrazić i myślę, że musi być super. A, yy, a rower X C, no to to jest, to jest coś, co sprawia mi tak realnie przyjemność aktualnie z kolarstwa, no to właśnie różne zjazdy i takie rzeczy. Takie flow, żeby złapać, no to raczej nie jestem w stanie go złapać w innej dyscyplinie.
Ale pechowców jest więcej, chociażby Krzysiek.
Ogólnie jechaliśmy dość długo, silną grupą. No, zazwyczaj tak się nie zdarza, zazwyczaj idziemy mocniejszym tempem i się rozjeżdżamy na początku. Dlatego stwierdziłem, że no trzeba trochę podkręcić tempo, żeby nie za długo ciągnąć to grupowo.
Jest już kolejny zawodnik z numerem czterysta siedem, Adam Haluszka, a za Adamem wjeżdża Piotrek Hankus, mistrz Polski, który dzisiaj miał lekkiego pecha, awaria techniczna, wizyta w boksie i dzisiaj szósta pozycja na mecie.
Ja wolę rozgrywać wyścigi, że tak powiem, od początku równym, mocnym tempem, bez zbyt dużej walki grupowej. Dlatego zaatakowałem, pojechałem mocno. E, widziałem też, że Piotrek ma trochę mniej powietrza i akurat jechał z przodu, no więc jakby trochę hamował naszą grupę.
I kolejny junior dojechał do mety, jest to Diego Binder.
Stąd też też atak, stwierdziłem, że po prostu trzeba przyspieszyć i no rozegrać to po swojemu.
No, na jednym podjeździe chyba to była druga, trzecia runda.
Jest już naprawdę e, ciężka do odrobienia.
E, Alek zaatakował z jednym z Czechem.
Mimo wszystko Maciek powalczy, a tymczasem kończy swój wyścig Michał Gruca, a Tomasz Sewczu pojedzie dalej na swoją ostatnią pętlę.
E, no i jakoś tam odjechali. E, no, ciężko było później gonić, tym bardziej, że wczoraj ten short track też trochę wszedł w nogi. No i te zmęczenie już sezonem już trochę nie jest to samo co na początku sezonu.
I wjeżdża właśnie Filip.
Od początku pechowo, no bo na pierwszym okrążeniu pod koniec rundy dobiłem tylnym kołem, no i zeszło mi powietrze, tak myślę, że było maksymalnie pół bara i próbowałem jechać na tym.
Kto dzisiaj wygra? Kuba Zamroźniak, który dzisiaj szaleje. Ten atak jest naprawdę mocny. Czy przetrzyma go Filip Kępa? Filip tutaj składa się, próbuje nadrobić. Czy uda mu się? Ależ tutaj mocno.
No to dojechałem do trzeciego okrążenia i no jednak takie niskie ciśnienie to i ciężej idzie rower i na zjazdach w ogóle nie mogłem wchodzić w zakręty, bo mogłem zdjąć oponę.
Dwójka i oby tylko nie wkradł się pech, żeby obaj tutaj powalczyli do samego końca. Ależ tutaj się dzieje. Teraz dopiero wjeżdża Leszek Jaśkiewicz na tą pętelkę tutaj z Rock Gardenem, ale strata Leszka jest już dosyć znaczna.
No i postanowiłem zdjąć, zmienić to koło. No i wtedy już czołówka odjechała. No tyle, co mi się udało teraz nadrobić przez te dwa ostatnie okrążenia, myślę, że to było najwięcej, co mogłem zrobić.
A gdzie jest? Ale ty
Do Francji jadę na zgrupowanie, takie chwile przed Szwajcarią, na wysokości.
te wzniesienie asfaltowe, ależ tutaj się dzieje naprawdę.
No i później mistrzostwa, no.
I z numerem czterysta siedemnaście
Jesteś, masz w głowie jakąś liczbę, jakieś miejsce, które chciałbyś osiągnąć?
Filipowicz i jest też Paweł Bernas.
E, no po dzisiejszym dniu i tym wyścigu, kurde, ciężko mi tak strzelać, no.
Zaraz Paweł Bernas będzie mógł walczyć o pozycję z Tomaszem Sewczu.
Pierwsza dwudziestka to by było już bardzo bym chciał, więc zobaczymy.
Ta różnica, ta strata nie jest duża, więc wydaje mi się, że jeszcze będzie szansa powalczyć.
No ale realnie tak myślę, że pierwsza trzydziestka będzie w zasięgu na pewno.
A na ostatnie okrążenie wjeżdża Leszek Jaśkiewicz.
Dzisiaj myślę, że to zwycięstwo cieszy najbardziej, tym bardziej, że był to Puchar Polski. Byli wszyscy faworyci oprócz wiadomo Krzyśka, <laughs> więc to, to, to akurat mnie cieszy. Zostawiłem najwięcej sił na koniec, więc wygrałem. Wczoraj troszeczkę szkoda mi tego short tracka, przesadziłem. No moja dyspozycja naprawdę jest wysoka, e, bardzo mnie to cieszy, sam jestem zdziwiony, że udało mi się po tych trzech latach przerwy wrócić na, na taki poziom. E, Na pewno zawodnicy też są na poziomie dużo wyższym niż kończyłem, e, więc naprawdę cieszy mnie to jeszcze bardziej, że, że udało mi się doskoczyć do, do tej czołówki i, i rywalizować z nimi na wyścigach.
Ten pierwszy długi podjazd, nie wiem, trwał około pięć minut. Od pierwszych rund widziałem, że Kuba mocno jedzie. No ale czekałem, czekałem aż tempo trochę zwol-, jak troszeczkę to tempo siądzie, no czuć było, że od połowy te tempo siadło, ale mimo to gdzieś na przedostatniej rundzie Kuba postanowił, wjechałem tutaj, wjechaliśmy na remis, na pierwszy podjazd i od dołu postanowił zaatakować. Ja nie wyrwałem za nim, tylko jechałem swoim tempem, bo wiedziałem, że w drugiej części trasy jestem szybszy, bo za każdym razem gdzieś sobie łapałem te pięć dziesięć sekund na tej drugiej części trasy. No ale wjechaliśmy na ostatnią rundę jeden za drugim i, i tak naprawdę podjazd, każdy wjechał swoim tempem, no Kuba ciut szybciej i nie było szans już dojść na tej drugiej części yy, trasy. No w tym roku Głuchołazy były specyficzne, bo to był jeden podjazd, jeden zjazd, można powiedzieć. Jechało się wszystko pierwszą część, a później tak naprawdę płynność decydowała o szybkości jazdy.
Wyjechałem się wczoraj, wyjechałem się dzisiaj i wyjadę się jutro, więc <laughs> no nie, wczoraj jest zdecydowanie jeden z najcięższych wyścigów w życiu. Myślę, że mogłem, nie wiedziałem, ale mogłem pojechać trochę lżej na ostatnim kółku, no ale nie oglądałem się za siebie. Tak samo dzisiaj od samego początku jechałem wszystko i no myślę, że to będą trzy najcięższe dni treningowe w życiu. No ale wiem, że też jakbym pojechał na Mistrzostwa Świata, to nie walczyłbym tam o top dziesięć czy top dwadzieścia, więc e, jeszcze parę lat W dwadzieścia trzy mam i właśnie Patrzę przyszłościowo na, na tego Orlika <laughs> i, e, i dlatego też nie jestem jakiś e, mega zasmucony tą decyzją, e, ale e, przez to, że nie jadę na Mistrzostwa Świata, to udało mi się ogarnąć, e, no, przepraszam, ogarnąć, zdobyć koszulkę w gravelowych Mistrzostwach Polski. Teraz pierwsze zwycięstwo w elicie wczoraj, dzisiaj też bardzo dobry wyścig, więc e, wyszło, wyszło naprawdę na plus. E, Był to sezon pew- pewnych tam wzlotów, upadków. E, Po maturze miałem e, gorszy okres, e, akurat się to nałożyło z Pucharami Świata, w których pojechałem no przeciętnie, ale no ewidentnie widać, że, że jestem w stanie wrócić do tej formy i e, no myślę, że w przyszłych latach będzie tylko lepiej.
Karol, op, op, op.
Lekko zawiedziony, ale przede wszystkim chyba dałem się wszystko w obydwa te dni. E, I po prostu może taki weekend, no, raz lepiej, raz gorzej, e, więc cóż, jest jak jest i staram się robić, co mogę, i w sumie to jest fajne.
E, ta trasa też uległa zmianie, jak to wszyscy mówią, trasa jednego podjazdu w tym roku.
E, zdecydowanie jeden główny podjazd, potem kilka dokładek, e, takich króciutkich, ale przede wszystkim jeden długi podjazd, gdzie trzeba było zapiąć i pojechać.